Cześć, zapraszam na kolejny poradnik zakupowy z produktami Hama Polska. I myślę, że będzie to także dobra pomoc, jeśli szukacie inspiracji prezentowych. W dzisiejszym odcinku ciekawe akcesoria. Oto te, które w ofercie producenta zainteresowały mnie najbardziej. Dyski przenośne z USB 3.0 Hama Rotate. Niedrogie, zapewniające szybki transfer i posiadające praktyczne zamknięcie. Już nigdy więcej nie zgubicie zatyczki od pendrive'a. Dostępne pojemności to 32, 64 oraz 128 GB. Jeszcze bardziej praktyczna jest nowa wersja dysku, czyli C-Rotate. Poza USB 3.0 mamy tutaj również wtyk USB typu C, co zapewnia kompatybilność z większą ilością urządzeń. Dostępne wersje to 32 i 64 GB. Kolejne ciekawe urządzenie to stacja ładująca posiadająca aż 4 gniazda, dwa pełnowymiarowe USB oraz dwa USB typu C. Możemy ładować do 4 urządzeń jednocześnie z mocą dochodzącą nawet do 65 W. Obsługiwane są protokoły Qualcomm Quick Charge 3.0 oraz funkcja Power Delivery. Ładowarka jest uniwersalna i potrafi pracować z napięciami od 100 do 240 V. Osoby szukające szybkiej i uniwersalnej ładowarki, jednak nieco bardziej kompaktowej, mogą zainteresować się tym urządzeniem. Moc ładowania od 18 do 65 W, port USB i USB typu C i zakres napięć od 100 do 240 V. A teraz coś dla amatorów fotografii i filmowania przy pomocy smartfona. Praktyczny selfie stick o regulowanej długości do aż 57 cm. Dodatkowo posiada także przycisk wyzwalania migawki oraz funkcję statywu. W ofercie Hama Polska znajdziecie również bogatą ofertę powerbanków. Od podstawowych i niedrogich modeli po urządzenia o bardzo dużej pojemności, które są przeznaczone dla najbardziej wymagających użytkowników. Bardzo ciekawym produktem jest powerbank o nazwie Fabric 10 o pojemności 10 000 mAh, ale posiadający nietypowe materiałowe wykończenie. Tak więc powerbank nie musi posiadać jedynie plastikowej obudowy. Do samochodów przydadzą się uchwyty i mocowania tak do telefonów, jak i tabletów. Na przykład prosty, niedrogi uchwyt z możliwością montażu tak na szybie, jak i w kratce wentylacyjnej. Warto także zwrócić uwagę na inny typ uchwytu, który posiada funkcję ładowania indukcyjnego. Praktyczny gadżet. Jeśli potrzebujecie solidnego kabla, to wybór jest ogromny. Natomiast wszystkie łączy najwyższa jakość. Solidne, pozłacane końcówki wykonane z aluminium i kilka typów wytrzymałego oplotu, w tym także z potrójną izolacją. Ciekawostką są także kable z końcówkami mocowanymi magnetycznie. Dzięki temu sama końcówka może być na stałe w telefonie, należy podpiąć tylko sam przewód. Inną praktyczną opcją jest przewód z wieloma końcówkami w zestawie.
Jeden kabel pozwoli podłączyć się do portów micro USB i USB typu C, ale także do portu Lightning. Kolejna porcja inspiracji już niedługo. Jeśli Wam się dobrze oglądało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, który z tych gadżetów najbardziej wpadł Wam w oko i będę wdzięczny również za subskrypcję kanału. Jeśli wyłączacie dla mnie adblocka, to dziękuję bardzo. Pozdrawiam Was wszystkich, szczególnie stałych widzów. Trzymajcie się!